No cóż, moi drodzy, trafiło się takie zadanie, w którym spędzimy troszeczkę więcej czasu z sobą, bo mamy cztery przykłady i w każdym z przykładów chcemy wyznaczyć wzór funkcji kwadratowej aż w trzech postaciach. Potrzebujemy postaci iloczynowej, postaci ogólnej i postaci kanonicznej. No to zaczynamy od tej pierwszej postaci. Postać iloczynowa. Zapiszę tutaj wzór tej postaci. F od x to się równa a, współczynnik a, razy x minus x jeden, x jeden to jest miejsce zerowe funkcji, razy x minus x dwa. To jest drugie miejsce zerowe tej funkcji. I teraz, jak popatrzycie do zbioru zadań, to na rysunku, widząc ten pierwszy wykres, odczytajcie sobie, jakie są miejsca zerowe funkcji. Otóż x jeden odczytujemy, jest równe minus cztery. x dwa natomiast równa się jeden. Ponadto potrzebujemy jeszcze współrzędnej punktu A. Minus trzy oraz jeden. I teraz, moi drodzy, co robimy? Do tego wzoru w miejsce x jeden, x dwa wstawiamy te dwie liczby i jeszcze w miejsce f od x wstawiam jedynkę, a w miejsce x wstawiam liczbę minus trzy. Zobaczcie, co w tym momencie uzyskamy. No to po kolei. Za f od x wstawiam jeden. Powiecie co? Może w odwrotnej kolejności zapiszę. Zacznę od współczynnika a. Ten współczynnik musimy wyznaczyć. I teraz w miejsce x do wzoru wstawiam liczbę minus trzy. Od tego odejmuję liczbę eh, minus cztery. Tak, bo mamy x odjąć x jeden, czyli to jest x odjąć x jeden. Następnie drugi nawias x, czyli minus trzy, odjąć x dwa. To się równa według wzoru f od x, czyli jeden. Uporządkujmy lewą stronę. Mamy a razy minus trzy plus cztery to się równa jeden, razy minus trzy odjąć jeden to jest minus cztery, to się równa jeden. Więc po lewej stronie otrzymamy minus cztery a to się równa jeden. I teraz podzielimy obustronnie to równanie przez minus cztery i mamy wyznaczony współczynnik a.
A równe jest minus jedna czwarta. W takim razie zapiszmy pod spodem gotowy wzór w postaci iloczynowej. F od x to się równa minus jedna czwarta razy x odjąć x jeden, czyli tu mamy x plus cztery, tak, bo minus ten minus z tym minusem daje nam plus, razy x odjąć x dwa. Gotowe. Teraz w drugim kroku wyznaczymy wzór funkcji w postaci ogólnej. Chcemy uzyskać taką postać. F od x to się równa ax kwadrat plus bx plus c. Znając postać iloczynową funkcji, skorzystajmy z tego i po prostu zapiszmy ją w jak najprostszej postaci. Przepisuję wzór w postaci iloczynowej i w pierwszej kolejności wymnożę te dwa nawiasy. Albo damy tutaj znak równa się. Minus jedną czwartą przepisuję. Wymnażam nawiasy x razy x to x kwadrat. X razy minus jeden minus x. cztery razy x cztery x i cztery razy minus jeden minus cztery. Teraz każdy wyraz z tego nawiasu wymnażam przez minus jedną czwartą. Tutaj zobaczcie, od razu sobie tak troszeczkę skrócimy drogę. Minus x plus cztery x daje nam trzy x. Jak wymnożymy tą liczbę przez minus jedną czwartą, to otrzymamy minus trzy czwarte x. I jeszcze minus razy minus to plus, jedna czwarta razy cztery to jeden. Tak wygląda postać um, ogólna naszej funkcji. Tutaj tylko dopiszmy f od x. Następnie potrzebujemy postaci kanonicznej. Przypominam wzór. F od x to się równa a razy x odjąć p do kwadratu plus q. Tutaj mamy dwie drogi do wyboru. P i Q możemy wyznaczać ze wzorów minus b podzielić przez dwa a, Q wyznaczamy z minus delta podzielić przez cztery a. Ale ta droga jest znacznie dłuższa niż tą, którą Wam zaproponuję. Otóż wyznaczmy P Mm, z znajomości tych dwóch miejsc zerowych. Otóż P to jest przecież x wierzchołka. A pamiętamy, że mm, jeśli mamy wykres funkcji kwadratowej w postaci paraboli, to zawsze przez wierzchołek przechodzi coś takiego jak oś symetrii, prawda? Czyli każdy punkt znajdujący się na wykresie jest symetryczny względem tej prostej. Tak samo jest z miejscami zerowymi. Ten punkt jest symetryczny względem tego punktu. Czyli żeby wyznaczyć x wierzchołka, musimy poszukać liczby, która położona jest w równej odległości minus, między minus czwórką a jedynką. Jak to zrobić? Wystarczy skorzystać z średniej arytmetycznej. X wierzchołka liczymy w ten sposób. X jeden plus x dwa podzielić przez dwa. X jeden to jest minus cztery plus x dwa podzielić przez dwa. Minus cztery plus jeden to jest minus trzy, czyli tutaj otrzymujemy minus trzy drugie. Ok. P jest gotowe. Jak wyznaczyć Q? Otóż Q wyznaczymy podstawiając, moi drodzy, Q wyznaczymy podstawiając, hmm, w które miejsce by tutaj to podstawić, bo już wiem, x wierzchołka podstawimy do postaci ogólnej naszej funkcji. W ten sposób wyznaczymy y wierzchołka. No to wstawiam kolejno w miejsce x minus trzy drugie. No i liczymy. To tak, mamy minus jedną czwartą razy dziewięć czwartych. Tutaj byśmy otrzymali plus dziewięć ósmych i plus jeden. Ok. Z tego mnożenia mamy minus dziewięć szesnastych plus dziewięć ósmych plus jeden. To się równa. Potrzebuję troszeczkę więcej miejsca. Minus dziewięć szesnastych plus dziewięć ósmych plus jeden, czyli tutaj wspólnym mianownikiem będzie liczba szesnaście. Tak, rozszerzam przez dwie drugie. Mhm.
Minus dziewięć szesnastych plus osiemnaście szesnastych to dziewięć szesnastych plus szesnaście szesnastych to się równa dwadzieścia pięć szesnastych. Wyznaczamy całości i otrzymujemy jedno, jedynkę i dziewięć szesnastych. Ok, jeden i dziewięć szesnastych. Tyle wynosi Q, moi drodzy. No więc mamy już wszystko gotowe, żeby wyznaczyć wzór w postaci kanonicznej. Współczynnik A, współczynnik A wynosi minus jedna czwarta. Następnie mamy x odjąć p. P otrzymaliśmy równe minus trzy drugie, ja to zamienię na jeden i jedną drugą. No i ze względu na to, że zobaczcie, tutaj mamy minus i tutaj mamy minus, to te dwa minusy zmienią się w plus. X plus trzy drugie do kwadratu, no i na końcu plus q, czyli plus jedna cała i dziewięć szesnastych. Musimy bardzo ostrożnie rozwiązywać to zadanie, jak widzicie. No, kolejne metody rozwiązań już poznamy w następnych przykładach. Tutaj tylko jedną taką rzecz poprawię. Obiecałem, że w tym miejscu miało być jeden i jedna druga. Chociaż trzy drugie też nie jest źle. O.